Witam. Dziś chciałem porozmawiać na temat, który intryguje wiele osób i o który cały czas się mnie pytacie, czyli o sprzedaż bezpośrednią ryb i roślin z mojego akwarium. Tutaj prosty przykład. Ostatnio Wam mówiłem, że będę się chciał pozbyć dwóch zbrojników, dwóch samców, tego młodego, takiego małego samca oraz tego mojego najstarszego samca, którego kiedyś kupiłem, który był tu kiedyś królem. Potem cały czas oglądaliście, jak on toczył wielkie bitwy z tym jasnym samcem. No i przyszedł czas, że już po prostu trzeba się go pozbyć, bo już się zrobiło za ciasno. A ten samiec z racji tego, że młody samiec przejął całe akwarium, nie ma już racji bytu, a ten jasny jeszcze jako tako mi się podoba i mam do niego znacznie większy sentyment, ponieważ jest ze mną znacznie dłużej niż ten ostatni samiec, którego kupiłem na początku tego akwarium, więc tego właśnie postanowiłem się pozbyć. Jak wiecie, nie jest to proste, żeby złapać jakąkolwiek rybę w moim akwarium. Przy zbrojnikach jest to troszeczkę lepsze, wystarczy zastosować drobną sztuczkę, czyli wrzucamy na dno jakieś tam tabletki, podkładamy siatkę i czekamy. Film, jaki teraz oglądacie, jest w dosyć dużym przyspieszeniu, a to z racji tego, że nie zawsze i nie szybko te zbrojniki chcą wyjść. Czasami trwa to kilkadziesiąt minut, a czasami wystarczą 2-3 minuty i taka ryba już znajduje się na głównej arenie. W zasadzie w jedynym miejscu, w którym mam jakikolwiek manewr siatką i w którym mogę go złapać. Samiec ten, jeżeli widzicie, znajduje się na prawo od siatki i on cały czas znajduje się z przodu, więc cały czas jest gdzieś tu blisko, ale w ogóle się nie rusza i nie wychodzi na tą główną arenę. Czekałem około 10 minut, zjawiły się chyba wszystkie zbrojniki, ale nie ten. No i postanowiłem zaryzykować i delikatnie wypchnąć go z kryjówki, w której się znajduje, tak żeby przypadkiem nam nie uciekł, ponieważ jakby mi uciekł, to myślę, że już bym go tutaj nie złapał. Zauważyłem, że już postanowił uciekać, szybki ruch i jest już w siatce. Jak na tak dużego samca jest wyjątkowo spokojny. Powiem Wam, że z tym młodszym samcem było znacznie trudniej. On mocno rzucał się w siatce i nie chciał tak wyjść po dobroci. Przy okazji trochę sobie poniszczył płetwy, no ale to się czasami zdarza. Jak trafi do dobrego akwarium, szybko się zregeneruje. W każdym razie ten jest złapany i te dwa samce, których chciałem się pozbyć, no już nie są ze mną w akwarium. Mam zamiar się jeszcze pozbyć, słuchajcie, jak sobie krótko policzyłem, około 10 do 15 mniejszych zbrojników, które również myślę, że nie będzie problemu, żeby je złapać, ale na nich jeszcze chętnych nie mam. Z racji tego, że zbrojniki jest to tak bardzo mocno mnożąca się ryba, że ludzie rozdają je praktycznie za darmo i to w każdych ilościach. No ja chcę tam parę złotych, dlatego że są to już odchowane, ładne, duże sztuki. Może się ktoś znajdzie chętny, na razie czekają. W każdym razie ten samiec trafił już do worka. Jak widzieliście, pod spodem z kranu nalałem wody do worka i jest już na niego klient.
Jak go zmierzyłem, miał blisko 13,5 cm, więc jak na zbrojnika to już jest naprawdę zwykłego, pospolitego zbrojnika, naprawdę spory okaz. Drugi temat, jaki chciałem poruszyć, to sprzedaż roślin. Również wystawione na OLX-ie. Czasami ktoś coś do mnie napisze, wyśle mi jakieś zestawienie i wystarczy je potem tylko skompletować.
Trzy żabienice. O, akurat są trzy. Raz, dwa i trzy. Raz, dwa, trzy. Dobra. Są trzy. A. I czwarta w gratisie. Tak, żeby się szybciej pozbyć. Trzy kryptokoryny. Trzeba wyrywać, bo już jest ciasno. Jedna. Tu jak się zapuściła. I anubiasy. Anubiasy to są tu. Ale tu w tych anubiasach niestety pływają małe
barwniaki, ale zrobimy to tak, żeby im nie przeszkadzać. One sobie upodobały tego anubiasa, bo jest tak w sumie na samym środku, ale jednak jest tak gęsty, że w razie czego się łatwo można schować. Wracając do roślin. Bardzo dużo pytań, czy można liczyć na jakieś rośliny, czy da radę gdzieś zamówić rośliny. No i najważniejsze pytanie, czy wysyłam roślinki z przecinki i tak dalej. Słuchajcie, można powiedzieć, że nie wysyłam. Na wszystkie takie pytania, czy wysyłam, odpowiadam, że nie wysyłam. Ja prowadzę raczej sprzedaż bezpośrednią, a to z tego względu, że no, u mnie taka roślinka to kosztuje tam chyba, nie wiem, 5 zł i ja za, nie wiem, 5 czy 10 zł nie będę, że tak powiem, bawił się w pakowanie tego, chodzenie na te paczkomaty i załatwianie jakiegoś kartona, butelki, czegokolwiek.
Ostatnio, słuchajcie, jeden z widzów zresztą no, namówił mnie i faktycznie mu wysłałem, ale to był zakup powyżej 50 zł. No i ewentualnie takie jeszcze jestem w stanie, dogadałem się, że tak powiem, z żoną, która za niewielką opłatą stwierdziła, że ona może się tym zająć i na paczkomat pójść. No to stwierdziłem, no dobra, niech będzie. Ale generalnie rzecz biorąc nie wysyłam, raczej wolę indywidualną sprzedaż z kilku względów, tak. Przede wszystkim człowiek, który do mnie przychodzi, widzi dokładnie roślinę, którą ja mu daję. No i najciekawsze i najfajniejsze z tego wszystkiego w kontakcie bezpośrednim jest to, że no bardzo często możemy sobie po prostu postać i porozmawiać na tematy akwarystyczne. Każde spotkanie dwóch akwarystów zawsze jest fajne i bardzo długie, bo czasami jest tak, że ktoś przyjdzie do mnie po jakąś małą roślinkę, a spędza u mnie godzinę albo lepiej. Jak wiecie, akwarium duże, dużo się dzieje, dużo ryb, dużo roślin, więc jest o czym rozmawiać. No i zazwyczaj właśnie tak to się wszystko kończy. Także jeżeli chodzi o roślinki, to mówię, no jestem w stanie je sprzedawać, także i roślinki z przycinki, ale i także rośliny jakieś takie, co je tam gdzieś no rosną sobie, po prostu jak ktoś chce, to wyrywam. Ale to mówię, to raczej nie wysyłam, raczej odbiór na miejscu. Kolejna sprawa, helenki. No te ślimaki to ja lubię sprzedawać. Też mam je wystawione na OLX-ie, bardzo dużo osób do mnie przychodzi. Ostatnio jak się zgłosił do mnie klient, zamówił chyba 50 sztuk. No i właśnie z tych 50, z wybierania, że tak powiem, tych 50 sztuk jest ten krótki filmik. Robiony w dzień, więc odbija się okno i niewiele widzicie. Ale uwierzcie mi na słowo, że w tym oto kubeczku znajduje się dokładnie 66 sztuk helenek, które z miłą chęcią oddałem. I powiem Wam szczerze, że jakby ten klient zamówił 200, to też bym bez problemu nazbierał. A to jeszcze taka ciekawa sytuacja, słuchajcie, z wyrywania lotosa czerwonego. Akurat dla jednego z widzów, który zamówił z wysyłką. Słuchajcie, dwa liście przerosły sobie przez ten oto piękny otwór. Jak już kiedyś mówiłem, on jest tam do samego dołu wywiercony i gdzieś tam przez dół sobie weszły dwa liście i wyszły przez ten otwór. Ja tu próbowałem wyrwać sobie lotosa, <laughs> a mówię, czego on się tak trzyma. Myślałem, że gdzieś ma jakieś boczne kłącze, a to po prostu dwa liście wystawały przez tę dziurkę. Zapakowałem je w butelki i wysłałem. Mam nadzieję, że doszły, bo nie mam żadnego odzewu.
I w zasadzie z tego miejsca, bo wiem, że pojechały do widza, jakbyś oglądał ten film, napisz mi w komentarzu, jak to doszło, jak to wygląda, bo przyznam się szczerze, że pierwszy raz w takiej formie wysyłałem jakiekolwiek rośliny. No i chciałbym wiedzieć, czy popełniłem jakieś błędy, czy może wszystko się udało i doszło bez żadnego problemu. Na wszelki wypadek, jakby ktoś jeszcze kiedyś się zdecydował na taką wysyłkę. No chciałbym po prostu wiedzieć. I podobno też ze zbrojnikami też, bo wiem, że też pojechały do widzów. Napiszcie mi w komentarzach, jak się teraz mają. No dobra, podsumowując, słuchajcie, ryby, rośliny są czasami u mnie na sprzedaż. Z ryb mam obecnie do sprzedania jedynie z brojaski. To są o takie podrostki od 3 do 8 nawet centymetrów. Płci jeszcze mi nieznanej, no bo to dopiero tak gdzieś 8-10 cm zaczynają im rosnąć wąsy, więc dopiero wiadomo, co to będzie. Z ryb do sprzedania będę miał jeszcze samca tego tutaj koi, samca tego tutaj to jest potomek Predatora oraz samca tego tutaj, to jest niebieski samiec, to się nazywa jakoś tak fajnie, Smoky coś tam blue, ale dokładnie nie wiem, nie chcę kłamać. W każdym bądź razie, jeżeli chodzi o ryby, na pewno nie wysyłam. Nie, nie podejmę się pakowania i wysyłki ryb, a już na pewno nie jakimś tam paczkomatem. Myślę, że to jest zbrodnia i to powinno być karane, bo wysyłanie paczkomatem to jest jakaś rzeź dla ryb. Nie dość, że idzie to, nie wiem, 3 czy 4 dni. To jeszcze jak ja widzę czasami, jak zamówię cokolwiek, w jakim stanie przychodzą paczki, to aż strach pomyśleć, co się dzieje z tymi rybami. I na pewno nie chcę tego tym rybom robić. Sprzedaję też ślimaczki, helenki, no i roślinki, ale mówię, ja preferuję raczej sprzedaż bezpośrednią. Raczej nie wysyłam, no chyba że ktoś ma naprawdę duży dar przekonywania i jest w stanie mnie do tego przekonać, żebym mu wysłał, no to może i wyślę, ale na pewno to już przy jakichś większych kwotach, bo mówię, za 5 zł ja nie będę się męczył z pakowaniem tego i potem zastanawianiem, czy to doszło, w jakim stanie to doszło i no szkoda moich i waszych nerwów. No i dobra, w tym odcinku to tyle. Mam nadzieję, że kilku osobom, które cały czas mnie tam męczą, dręczą o tę sprzedaż, W jakikolwiek sposób coś pomogłem. A jeszcze jedna, mnóstwo rzeczy mi tu ludzi pisze, że na jakieś messengery ich znajdował, jakieś inne whatsappy. Ja słuchajcie, nie mam takich rzeczy, ja jestem za stary na to i a może i za głupi, albo po prostu mi się nie chce, nie mam żadnych Instagramów, żadnych nie wiem, tych Facebooków, więc jeżeli ktoś chce mnie znaleźć, to mnie znajdzie, bo to nie jest problem. Wiele osób mnie znalazło, skontaktowało się ze mną. Jak ktoś bardzo chce, to to nie jest żaden problem. W tym odcinku to już tyle. Ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć.